Miesiąc sierpień obfituje wiele uroczystości religijnych w naszej ojczyźnie, w naszej diecezji. Ja chciałbym bardzo serdecznie zaprosić na uroczystości ku czci Świętego Rocha w Mikstacie. Główne uroczystości rozpoczną się w niedzielę 13 sierpnia, kiedy na wspólnej modlitwie gromadzą się o godzinie 15 chorzy, osoby niepełnosprawne. Później 15 sierpnia przybywają do Świętego Rocha lekarze służb weterynaryjnych. Później o godzinie 18 jest msza święta w Kościele Świętej Trójcy, by procesji z Najświętszym Sakramentem i z relikwiami Świętego Rocha przybyć tutaj na to wzgórze do Świętego Rocha, gdzie rozpocznie się całonocna adoracja o północy pasterka koncelebrowana przez kapłanów wywodzących się z Mikstatu, a 16 sierpnia już uroczystości ku czci Świętego Rocha, naszego niebieskiego patrona, o godzinie 6, 8 msza święta tutaj przy sanktuarium, o 9 obrzęd błogosławieństwa zwierząt, który poprowadzi w tym roku ksiądz biskup Łukasz Buzun, nasz biskup pomocniczy diecezji kaliskiej. O godzinie 11 suma odpustowa ku czci naszego niebieskiego patrona, o 18 msza święta w intencji dzieci i procesja z Najświętszym Sakramentem i relikwiami do kościoła Świętej Trójcy. W niedzielę po uroczystościach o godzinie 18 mamy tutaj dziękczynienie za wszystkich dobrodziejów, za wszystkich tych, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do tych uroczystości. Ale uroczystości odpustowe warto, żeby się dobrze do nich przygotować, dlatego od 7 sierpnia każdego dnia będzie o godzinie 18:30 nowenna ku czci naszego niebieskiego patrona, oczywiście połączona z mszą świętą, a rozważania w tym roku, przygotowanie takie poprowadzi ksiądz Przemysław Kaczkowski, rzecznik prasowy naszej diecezji. Ale jeszcze wcześniej, bo od rana, też od 7 sierpnia już po raz 12 będzie odbywała się 12. edycja Szkoły Świętego Rocha. To jest zaproszenie skierowane do wszystkich dzieci, abyśmy też poznali Świętego Rocha. Poznali przez modlitwę, ale też i poznali przez wspólną zabawę, poprzez różne prace manualne, ale też i przez poznanie tutaj tego terenu. Bardzo serdecznie zapraszam na uroczystości ku czci naszego niebieskiego patrona. Zapraszamy do Świętego Rocha w Mikstacie.
Wiesz, co ciekawego dzieje się w Twojej okolicy, parafii, kościele. Powiedz o tym innym. Napisz na info@DomJozefaTV. Przyjedziemy, nagramy zaproszenie i opublikujemy w naszych mediach. Informator. Co, gdzie, kiedy. Teraz wiemy, gdzie jedziemy.